W dalszym ciągu nie najlepszą sytuację finansową w naszej służbie zdrowia najbardziej odczuwają oddziały dziecięce, ale dzięki naszym darczyńcom wiele tych placówek medycznych może w miarę normalnie funkcjonować. Dzisiaj po raz kolejny naszą akcję wspiera SKOK Chmielewskiego.
Po raz kolejny jedziemy do szpitala, tym razem do Świdnika z prezentami, z darami dla oddziału dziecięcego i bardzo się cieszymy, że bierzemy po raz kolejny w tym wsparciu udział. To są rzeczy związane z środkami czystości, to jest pościel, a tutaj jeszcze dodatkowo mikrofala, która była taką istotną potrzebą, więc te głównie artykuły zawieziemy do szpitala.
Leczymy to, co występuje u dzieci najczęściej, schorzenia układu oddechowego pod różnymi postaciami. Również w tym okresie wkraczamy w okres zwiększonej ilości zachorowań wirusowych przewodu pokarmowego. Już te dzieci trafiają do nas. Dużą pomocą dla nas są okresowe wizyty Państwa z telewizji z darami, które umożliwiają nam prowadzenie codziennej działalności. Są to rzeczy, które pozwalają na utrzymanie dobrego stanu higienicznego oddziału, a pieniądze zaoszczędzone przede wszystkim przesuwamy na zakup środków do leczenia, a więc wenflony, igły, zestawy do kroplówek oraz duża ilość antybiotyków. O tej porze roku ich stosowanie ma znaczenie.
Za kilka dni oddział zmienia lokalizację, w związku z tym kolorowa pościel i inne dary będą spełniały bardzo ważną rolę na nowym miejscu.
Chcemy, żeby na wszystkich buziach dzieci zagościł uśmiech i tam, gdzie będziemy mogli, będziemy jak zawsze pomagali.